Pozdrawiam Bin Klienta, Cypotwory, Szymbxr, Fomi, Słodziak, Daktyla i Waderka. To jest piosenka dla nich. Lecimy, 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 lecimy.
Walę tutaj bita na tym właśnie oddziale, co tutaj wydarzyło się, nie wie nikt wcale. Złapali się do grupy, o której nie marzono, to jest właśnie ekipa zbudowana minecraftowo. Bedwarsy to ich props i grają to na koks. Waderek mistrz Bedwarsów, wielki gracz minecraftowy, złapali go na Coxcraft i był zadowolony. Fomiego nie przedstawiam, bo jego już nie trzeba, wysłały się na YouTube, aż opada wszystkim szczęka. Potworek jest jak zawsze oblany wszelką chwałą, zostawił dziś na bicie to, co mi brakowało. Słodziaczek jest najmłodszy, to chyba każdy wie, jednak jest cwany jak sam Park Hanhie. Zostawili mi Szymeczka, co ładną buzię ma, na live pokazuje, jak o swój wygląd dba. Klient to jest kozak, który ma właśnie psa, zabawiał go piłeczką, dziś gra w Minecrafta. Daktyla można kupić w Azji u Araba, ten jednak tylko gra na trybie Coxcrafta. Kończymy tego bita, super jest ta ekipa, niech nigdy się nie kończy i niech się rozpoczyna. Ej yo, mam nadzieję, że zobaczyliście tą piosenkę Minecraftowe świry. Mm.